Początki wsi Żuławki w gminie Stegna sięgają średniowiecza. Współcześnie to jedna z najpiękniejszych miejscowości na Żuławach. Uwagę zwracają zachowany historyczny układ przestrzenny, zabytkowe domy mieszkalne i zabudowania gospodarcze, w tym zagrody typu holenderskiego i kościół w stylu neogotyckim z lat 40. XIX wieku, który zastąpił pierwotną budowlę zniszczoną w drugiej połowie XVIII wieku. Drewniany na ceglanej podmurówce dom nr 64 z 1721 roku został przebudowany przez Petera Loewena, znanego żuławskiego budowniczego domów z podcieniami w 1803 roku. Od 1947 roku jest on w rękach jednej rodziny. Pan Sebastian Kleczewski wraz z rodzicami i rodzeństwem przyjechali na Żuławy, na ziemię odzyskane z Mazowsza w maju 1947 roku. Polskie władze przyznały jego ojcu dom podcieniowy w Żuławkach i kilka hektarów ziemi. Bodaj w 1949 roku dokwaterowano im innego osadnika z Kielecczyzny, który mieszkał tutaj 3 lata, a po tym czasie wyprowadził się, bo wybudował sobie dom na bazie jednego z budynków należących przed wojną do gospodarstwa, do którego przynależał również dom podcieniowy. Pan Sebastian mieszkał tutaj do 14 roku życia. Później wyjechał z Żuławek, aby kontynuować naukę w szkole średniej w Nowym Stawie i na studia do Olsztyna. Od momentu jego przyjazdu na Żuławy minęło 67 lat. Miał 4 lata, gdy po raz pierwszy zobaczył dom podcieniowy.
Te doły pamiętam po bombach. Tu na podwórzu były dwa takie leje po bombach, obok tego podcienia wschodniego. I dlatego ten podcień wschodni był zrujnowany, bo dachówka spadła z tego podcienia i on był zrujnowany, ten podcień. A więc odczepił się od tej zasadniczej bryły domu. I dwa leje były od strony południowej domu po bombach. I też ten dom był zniszczony. Właśnie 4 bomby tutaj spadły. I budynki gospodarcze też były zniszczone. Pamiętam tylko spichrz zniszczony, zbombardowany, który stał od strony wschodniej tego domu. Dużo hełmów, dużo kul, dużo jakichś tam niewypałów.
Wiadomości o poprzednich mieszkańcach domu podcieniowego przekazała rodzinie państwa Kleczewskich pochodząca z Kaszub Polka o nazwisku Tocha, która przed wojną była jedną ze służących w tym gospodarstwie, a po wojnie zamieszkała w Żuławkach. Ostatnią przedwojenną właścicielką domu była pewna wdowa.
Po wyzwoleniu, już po 1945 roku, tą właścicielkę tego domu stąd zabrali i ona wyjechała do Niemiec. Jedni mówią, że zginęła, pędzona przez rosyjskich, radzieckich żołnierzy na trasie gdzieś koło Staszewa, inni twierdzą, że wyjechała do Niemiec. A miała dwóch synów. Jeden syn służył w armii niemieckiej i zginął gdzieś pod Stalingradem, a ten drugi był no, Tak twierdzą, chory umysłowo, a więc jakiś defekt miał i nie był w wojsku, tylko był tutaj w tym gospodarstwie. I potem, tak jak ci mieszkańcy, co potem tu przyjechali, to mówili, że on w dalszym ciągu wyjechał do Niemiec i żył, nie? A ta pani Tochowa twierdziła, że on również zginął tutaj.
W maju 1947 roku, a więc 2 lata po zakończeniu wojny, nie tylko budynki gospodarcze były zniszczone. Piękny stary dom również.
W tym domu nie było nic, nie było okien, nie było żadnych mebli, nie było żadnych. Wszystko było zwożone z innych domów. Jak rodzice przyjechali, to gdzieś z innych pustych domów przywozili to jakąś szafę, to jakieś łóżko, a więc no, na tej zasadzie to było, nie? Ale część żeśmy przywieźli z sobą.
Do 1990 roku dom z podcieniem był użytkowany i spełniał swoje funkcje, zarówno mieszkaniową, jak i gospodarczą. Od 1990 roku, po śmierci mamy pana Sebastiana, nie był już stale zamieszkiwany. W 2005 roku do Żuławek przeprowadził się z Malborka syn pana Sebastiana, Gracjan, który obecnie wraz z rodziną mieszka w nowym domu stojącym nieopodal. Mimo zmiennych kolei losu dom podcieniowy miał sporo szczęścia. Nie popadł w ruinę i prowadzono w nim pewne prace remontowe. Zachował się także historyczny układ wnętrza. Ostatnie lata są wyjątkowo dobre. Pan Gracjan i jego żona Agnieszka przygotowują wnioski o dofinansowanie i zdobywają granty z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Samorządu Województwa Pomorskiego na kolejne etapy prac konserwatorskich.
Nie stać było rodziców na wyremontowanie tego domu i na utrzymanie go w takim stanie, żeby on no, był tak, jak zasługiwał na to, nie? To nie stać ich było na to, na pewno ich nie było nie stać. I nigdy nie był tak dobrze utrzymany, naprawdę nigdy nie był. No. Służył również do celów gospodarskich, bo to duży dom, rodzina była mała, a więc duży dom, na przykład na górze, na strychu trzymali zboże. No, a więc do takich celów był wykorzystany ten dom. Także to tak nie jest, że tak bardzo tam o niego dbali, o ten dom. Niemniej jednak w latach 60., 64, 63 chyba, był remontowany. Z pieniędzy konserwatora zabytków chyba. Był, troszkę dach był zmieniony, znaczy przełożony był ten dach, nie? Był przełożony, troszkę dachówki świeżej, nowej było położone. Nie? I tak jakiś tam remont, taki z grubsza remont, a tak nigdy tak naprawdę nie był remontowany, nigdy. Dopiero później jak Gracjan wziął go, to dopiero potem się to zaczęło remontować. No ja też chciałem remontować go w latach 80., ale nigdy nie stać nas było na to.
Gracjan Kleczewski został właścicielem domu swoich dziadków w wieku 13 lat. Zadbał o to pan Sebastian, bo zdawał sobie sprawę z tego, że jest to wartościowy obiekt, zarówno pod względem historycznym, jak i użytkowym.
Kiedy już skończyłem studia, to pierwsza moja myśl była taka, żeby wyremontować ten dom i otworzyć w nim pensjonat. To było takie moje pierwsze założenie.
Ale oczywiście to nie wyszło, no bo poszedłem do banku, żaden bank nie chciał mi dać kredytu, bo byłem jeszcze młodym człowiekiem bez żadnego doświadczenia kredytowego i innego. Kilka razy pisaliśmy programy właśnie też do, może nie do ministerstwa, tylko do konserwatora zabytków o udzielenie dotacji na remont tego budynku, ale też to nigdy nie wyszło. 2 czy 3 razy. I potem odpuściłem. I przyszedł czas, kiedy przyjechało jakieś małżeństwo, które mówi: słyszeliśmy, że chce pan sprzedać ten dom. Ja mówię, mogę wam sprzedać, ale musicie go rozebrać i zabrać stąd. Jak konserwator się na to zgodzi, to możemy porozmawiać. No i konserwator się nie zgodził. <laughs> Pani od konserwatora przyjechała tutaj do nas na rozmowę i powiedziała, żeby napisać wniosek o dofinansowanie remontu. No ja się zgodziłem, powiedziałem, że ostatni raz, bo już tyle razy pisałem ten wniosek, że już więcej, ostatni raz i więcej go nie będę pisał. I tak się złożyło, że dostaliśmy pieniądze na remont tego pierwszego etapu, czyli tego podcienia. To było w tamtym roku, czyli w 2013. Złożyliśmy następny wniosek na rok 2014, też nam udzielili dotacji. No i mam nadzieję, że teraz już pójdzie do końca, już obejdzie się bez sprzedaży, bez żadnych innych problemów.
Przygotowanie wniosku o dofinansowanie prac remontowo-konserwatorskich zabytku, znalezienie solidnej ekipy budowlanej, nadzorowanie robót, a później rozliczenie projektu to poważne wyzwanie. Osoby w młodszym lub średnim wieku często nie dają sobie z tym rady. Tymczasem wiele starych, cennych domów mieszkalnych i gospodarstw na Żuławach jest w rękach osób w podeszłym wieku, przed którymi świat programów dotacyjnych, wniosków i grantów niestety póki co wydaje się zamknięty. Problemem jest i to, że spora część zabytków ma kilku właścicieli bądź nieuregulowaną sytuację prawną. W przypadku domu w Żuławkach uporządkowany stan prawny oraz wiedza i świadomość właścicieli, co mają w swoich rękach i jaka spoczywa na nich odpowiedzialność, pozwoliły rozpocząć prace restauratorskie i dają nadzieję na dobrą przyszłość.
W pierwszej kolejności taki budynek powinien być wpisany do rejestru zabytków i powinien mieć orzeczenie techniczne. I trzeba mieć jeszcze dokumentację i to jest ważne i to może być jakby w pewnym sensie bolączką. Za tą dokumentację trzeba zapłacić samemu. Dokumentacja takiego domu, no nie oszukujmy się, jest kosztowna, ale też wiem, że można się ubiegać również o dotację na wykonanie takiej dokumentacji. Jeżeli mamy dokumentację projektową na remont domu, zgłaszamy się do konserwatora zabytków o pozwolenie na remont.
Z takim pozwoleniem, i tutaj muszę powiedzieć, że w naszym przypadku Wojewódzki Konserwator Zabytków w Gdańsku w żaden sposób nie utrudniał, wręcz przeciwnie, wszyscy byli bardzo nastawieni pozytywnie i bardzo chcieli pomóc i muszę tu wyróżnić panią Katarzynę Kozyrę, bo tak naprawdę dzięki niej ona trochę jakby nas namówiła, powiedziała, że jest zielone światło dla domów podcieniowych, namówiła nas na napisanie projektu do ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I napisaliśmy taki projekt. Finał był taki, że dostaliśmy dotację. W dalszej kolejności z dokumentami, które mamy, składamy pozwolenie o remont w starostwie, bo na zabytki musi być pozwolenie na remont. I po uzyskaniu takiego pozwolenia możemy przystąpić do prac. I nie ma się czego obawiać. Jeśli chodzi o wybór wykonawcy, w naszym przypadku złożyliśmy ofertę do kilku wykonawców i rozmowy były prowadzone z kilkoma wykonawcami. No i na podstawie tych rozmów po prostu wybraliśmy tego, którego uważaliśmy, że najrozsądniej wybrać i naszego wyboru też nie żałujemy, jesteśmy bardzo zadowoleni. Do tego są też odpowiedni ludzie. Jest kierownik budowy, jest inspektor nadzoru budowlanego i to oni są specjalistami w tym zakresie, żeby to było zrobione dobrze. Jest nadzór konserwatorski, więc nawet z każdym pytaniem, wątpliwością można się zwrócić i nie ma się tu czego obawiać, naprawdę. Co jest najważniejsze? Chyba dobre samopoczucie, nie przejmować się za bardzo wszystkim. <laughs> Raczej chyba być optymistą, no bo tak jest łatwiej. <laughs> W naszym przypadku największą przeszkodą zawsze patrzyliśmy, jaka będzie pogoda, a mieliśmy wyśmienitą. Bo chodzi także o termin. W pewnym określonym terminie musimy się zmieścić z pracami i z rozliczeniem tych prac. I muszę powiedzieć, że tu w przypadku tych dotacji, które otrzymaliśmy z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, no projekt jest, po pierwsze, sama trudność napisania projektu nie jest nie do, nie wiem, przejścia, nie do przeskoczenia. Jest naprawdę to dosyć łatwo można zrobić. Druga bardzo ważna rzecz to jest taka, że to jest dotacja, więc my mamy swój udział w wydatkach, ale od ministerstwa wpływają też pieniądze, że tak powiem, z góry i dzięki temu, bo są to kwoty niemałe, dzięki temu jesteśmy w stanie właśnie wyremontować taki dom. W przeciwnym wypadku, gdybyśmy musieli wyłożyć najpierw w 100% Kwotę potrzebną do remontu, byłoby to niemożliwe. Trudność z uzyskaniem kredytu, no to są naprawdę bardzo duże sumy, to są sumy, za które się po prostu kupuje dom z działką gotowy do zamieszkania. A to był pierwszy etap.
Aby zabytek mógł trwać, cieszyć oczy i uczyć szacunku dla przeszłości kolejne pokolenia, opiekunowie muszą mieć pomysł na jego funkcjonowanie i utrzymanie w długiej perspektywie. Po zakończeniu remontu państwo kleczewscy zamierzają tu przyjmować gości i promować historię Żuław oraz kulturę tych terenów.
Dzięki temu, że przez kilkadziesiąt lat jakby ten dom nie był zamieszkany w środku, nie był użytkowany na co dzień, więc tych zmian jest tak naprawdę w środku też bardzo mało. I chcemy zachować tą substancję, która jest. No jestem tego zdania, że spokojnie to zrobimy, że uda się wyremontować cały dom i przeszłabym do kolejnego etapu, do odtworzenia bramy wjazdowej do tego domu z płotem. Mam to na starych zdjęciach. Po prostu brama jest bajeczna, po prostu powala na kolana. Nie ma tego nigdzie, nigdzie tego nie widziałam. I to jest mój kolejny cel, <laughs> który będę chciała zrealizować. I wychodzimy z mężem z założenia, że po pierwsze ani tu nie mieszkamy w tym domu, ani nie będziemy mieszkać i ma on być przeznaczony na cele tak naprawdę turystyczne, może jakaś restauracja też, może jakieś pokoje agroturystyczne, ale również miejsca, gdzie można zrobić jakąś małą konferencję, gdzie można mieć salę, do której będą mogli przyjeżdżać uczniowie z wykładowcami, studenci, nieważne. Chcę ją też zrobić w taki, no mam różne koncepcje, miły sposób, nie sztywno na siedząco na krzesełkach, ale w takiej formie no, o wiele luźniejszej, szczególnie dla dzieci, żeby się nie nudziły, tylko mogły sobie jednak ten czas rzeczywiście spędzić miło i zaciekawić je tym, co ma się do przekazania.
Widać, że państwo kleczewscy są bardzo związani ze starym domem.
No chyba te delfy, te kafelki, nie? To są takie dla mnie chyba najwartościowsze, najcenniejsze, no.
Jednak.
No tam zawsze palcami żeśmy tam chodzili po nim, tam opowiadali sobie, co się tutaj działo, co się tu działo, że ten to tutaj zginął, a ten to tu, a ten. Interpretacja tych motywów na tych kafelkach, nie? No to tam tak często żeśmy tam siadali i tam każdy sobie opowiadał, nie? Z dzieci. No, takie mam wspomnienia, no. A ten dom to no duży ten dom, no, to strasznie, strasznie duży. Nie? Tyle było tej przestrzeni, że było nie do zagospodarowania. Nie w każdym miejscu człowiek dziennie mógł być, nie? No, bo to było masy tego <laughs> powierzchni, 500 metrów kwadratowych przecież ma ten dom.
W latach 80. w domu urządzono plan filmowy i zrealizowano zdjęcia do serialu Pan na Żuławach. Mimo że obiekt wciąż wymaga znacznych nakładów, to nadal panuje tu wyjątkowy klimat. Właściciele są zaangażowani w ratowanie zabytku i optymistycznie patrzą w przyszłość.
Podobnie jak inni opiekunowie skarbów żuławskiej architektury mają nadzieję, że w kolejnych latach uzyskają pomoc finansową na prace konserwatorskie. Tak wiele starych domów i budynków gospodarczych na Żuławach znikło z powierzchni ziemi z braku pieniędzy, zrozumienia ze strony władz i skomplikowanej historii tych terenów, że chciałoby się, aby ich marzenia się spełniły.